Cześć, witajcie w czwartym odcinku podcastów z Mazowiecką Policją. Dziś naszym gościem jest sierżant Maciej Białkowski, dzielnicowy z komisariatu trzeciego Policji w Radomiu, który latem ubiegłego roku pełnił służbę w Wenecji jako jeden z nielicznych funkcjonariuszy garnizonu mazowieckiego, a w swojej codziennej pracy pokazuje, że policjant to nie tylko stróż prawa, ale i człowiek o wielkim sercu. Maćku, dziękuję, że jesteś z nami.
Witam, dzień dobry.
Może zacznijmy od początku. Co sprawiło, że wstąpiłeś właśnie do policji?
Bo zawsze fascynowało, fascynowało mnie, interesowało mnie służby mundurowe. Druga sprawa, studia mam ukierunkowane też pod kątem policji. Dlatego stąd ten pomysł. Policja daje mi szansę stabilizacji. Uważam, że to jest fajna, ciekawa praca, dająca dużo możliwości rozwoju osobistego i no, jest różnorodna przede wszystkim.
Opowiedz nam, jak wygląda Twój dzień w pracy jako służba dzielnicowego.
Czyli mój dzień w, w służbie zaczyna się, wiadomo, tak, od prawy służbowej, gdzie mamy realizowane zadania pod kątem danego dnia. No i mój dzień wygląda następująco. Po odprawie udaję się w obchód swojego sektora. No i staram się rozwiązywać różne problemy ludzkie, tak, konflikty sąsiedzkie, tak, no i rozmawiać jak najwięcej z ludźmi, tak, o ich problemach i jak mogę rozwiązać ich problemy.
A powiedz nam, jakie, jakie są najważniejsze takie umiejętności, jeśli chodzi o pracę dzielnicowego? Czym musi ten dzielnicowy się kierować w tej pracy?
Przede wszystkim umiejętność słuchania ludzi, otwartość, musi być empatyczny, tak, serdeczny.
Maćku, z tego co wiemy, to oprócz tego, że jesteś dzielnicowym, też kierujesz się, tak jak zaznaczyłeś, tą empatią. W ubiegłym roku zorganizowałeś zbiórkę charytatywną dla podopiecznych z, z jednego z domów dziecka w Radomiu, tak?
Tak, zgadza się. Zorganizowałem zbiórkę zabawek dla dzieci, Domu Dziecka, Słoneczny Dom. Około było tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt takich samochodów. No i przekazałem na ręce pani dyrektor i z uwagi na, że to były święta Bożego Narodzenia, myślę, że taki drobny gest sprawił tym dzieciom wiele uśmiechu i radości.
Maćku, tak jak powiedzieliśmy na początku, w ubiegłym roku w lecie pełniłeś jako jeden z nielicznych policjantów służbę w Wenecji. Powiedz nam, jak wyglądała ta służba, bo tak naprawdę to jest w pewnym stopniu jakieś wyróżnienie.
Tak, jak najbardziej. Było to dla mnie wyróżnieniem, że mogłem reprezentować garnizon mazowiecki. Nie ukrywam, dużym atutem jest moja znajomość języka włoskiego. Na co dzień mi to bardzo pomaga, jak i w służbie, jak i w życiu osobistym. Moja służba generalnie we Włoszech polegała na asystowaniu kolegom włoskim. Na co dzień pełniliśmy służbę z formacją Carabinieri. Pomagałem kolegom w asystowaniu, tak, Podejmowaniu różnych interwencji. Pomagałem również naszym rodakom, tak, którzy, nie wiem, zagubili jakieś dokumenty, czy mogłem jakąś im pomoc nieść. Służba ta nie kończyła się ze zdjęciem munduru, ale również byliśmy pod telefonem, gdzie mieliśmy po prostu telefony, gdzie ludzie mogli do nas dzwonić o każdej porze dnia i nocy. No i po prostu przetłumaczyć im z języka włoskiego na polski.
A jak odbierali cię, oprócz naszych Polaków będących właśnie we Włoszech, jak odbierali cię Włosi? Jak na, jak na to reagowali, że pojawia się policjant w polskim mundurze, Polak?
Nie ukrywam, że to było bardzo, że tak powiem, miłe zaskoczenie dla społeczności włoskiej. Spotkałem się naprawdę z dużą serdecznością tych ludzi, z uśmiechem, tak. Bardzo mieli dobra, do nas dobre podejście, także mogę w samych superlatywach o nich powiedzieć.
To może powiedz coś po włosku?
Buongiorno, Polizia Polacca, Sergente Maciej Białkowski, abbiamo servizio con carabinieri, i nostri colleghi italiani.
Maćku, opowiedz o interwencji, która szczególnie ci zapadła w pamięć jako, jako policjanta. Było coś takiego.
Tak, najgorsze są takie interwencje, gdzie po prostu jest przemoc domowa, tak, wobec dzieci. No, spotkałem się z takimi sytuacjami, że po prostu no, rodzice byli pijani, będący pod wpływem alkoholu, dzieci po prostu byli bez opieki. No i niestety no, dzieci musiały być w pieczy zastępczej, tak. No nie jest to przyjemny widok.
Co daje ci największą satysfakcję, będąc dzielnicowym, pełniąc służbę jako dzielnicowy?
Chęć niesienia pomocy innym, rozwiązywanie ludzkich problemów, tak. Po prostu lubię bardzo z ludźmi rozmawiać, mogąc ich wysłuchać, no i pomóc im w jakimś stopniu. Czyli naj, no, najbardziej takie satysfakcjonujące jest dla mnie w służbie, jeżeli mogę pomóc w jakimś problemie, tak, no i na przykład tą osobę spotykamy, tak, czy po służbie, czy podczas służby po jakimś czasie, no i po prostu na ulicy powie dziękuję, tak, za rozwiązanie problemu. No jest to takie miłe, budujące dla mnie.
Co byś powiedział e, każdej osobie, która e, planuje wstąpić e, i zacząć karierę w policji?
Jak najbardziej polecam. Policja jest formacją, że po prostu każdy ktoś dla, znajdzie dla siebie od pionu prewencji po pion kryminalny i tak dalej. Policja daje dużo możliwości, no i szeroki wachlarz. Każdy coś znajdzie dla siebie.
Dziękuję ci, Maćku, za to, że udzieliłeś nam dzisiaj wywiadu. Zapraszamy na kolejne odcinki podcastu z Mazowiecką Policją. Dziękuję.
Dziękuję również.